Witajcie, kochani. Słuchajcie, to niesamowite. Pytacie, kwestionujecie, dopytujecie. Jest naprawdę tyle pytań. To właśnie dla takich otwartych umysłów stworzyłam ten kanał i dla tych takich jak ja, których takie kwestionowanie, takie podważanie, takie zadawanie pytań na temat wszystkiego jest taką drogą do poznania właśnie. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Słuchajcie, ci, którzy byli na ostatnim spotkaniu, wiedzą to, bo sami reanimowali mi komputer tak, żebym jeszcze jakiś czas mogła na nim pracować. Poza tym pewna praca z tymi z Was, którzy tego potrzebują, również zajmuje mi coraz więcej czasu. To są, powiem Wam szczerze, całe godziny na rozmowach, na odpowiedziach na maile. Często w weekendy przyjeżdżacie do mnie, jeśli nie potraficie sobie z czymś poradzić. I powiem Wam, że to jest takim sensem i radością mojego życia, że mogę tu być dla Was bez ograniczeń i że to nie wiąże się z jakimiś Waszymi kosztami. I powiem Wam, żebym mogła to robić tak na absolutnie pełny etat, zaczynam promocję książek, które <laughs> do tej pory, powiedzmy, traktowałam trochę po macoszemu. I tak sobie postanowiłam, że jak już są, to one będą dla mnie źródłem utrzymania. Ale tak, komputer, choćby używany, bo no taki będę musiała kupić niestety. I promocja to, no to niestety są jakieś koszty. Policzyłam to i powiem Wam, że jeśli ci, którzy oglądają te filmy, poświęciliby jednorazowo pięć złotych na taki cel, byłoby to całkowicie, absolutnie wystarczające. Więc jeśli uważacie, że ma to dla Was jakąś wartość, to numer konta podany jest pod pierwszym filmem na kanale. Tak, to by było na tyle tego wstępu. I zaczynamy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Na dwa tematy, które Was bardzo mocno <laughs> zainteresowały i jest na ten temat naprawdę dużo pytań. Zainteresowała Was postać Chrystusa i dusza. I na te Wasze pytania postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Postać Chrystusa jest w ogóle czymś przedziwnym. Jest dla mnie w pewien sposób dwuznaczna. Ale tak prawdę powiedziawszy jest dwuznaczna może z punktu widzenia bardziej awatara niż ducha. I to postaram się Wam tutaj przedstawić. W dziejach świętego Jana to jest, to jest apokryf z około drugiego wieku naszej ery. Jest przypisywany świętemu Janowi, ale zapewne napisał go kto inny. Natomiast napisał go na podstawie wglądu. I częściowo ten wgląd będzie dla nas punktem wyjścia. Jan jest taką postacią wyjątkową dla Chrystusa. I w tym tekście znajdujemy go w momencie, w którym ucieka spod krzyża na Górę Oliwną do jaskini. Tam w świetle ukazuje mu się Chrystus. No, trzeba to nadmienić, że wszystko działo się w trakcie ukrzyżowania. I Chrystus w tym tekście mówi Janowi, że tam na dole jestem ukrzyżowany i przebity włóczniami. Chrystus mówi Janowi, że to On włożył w jego serce to, żeby właśnie tu, w tym momencie przybył, aby otrzymać tą naukę. Chrystus mówi w tym tekście, ja nie jestem tym ciałem. I wiecie, i to jest dla mnie dziwne. Pamiętacie te słowa Jezusa wykrzyczane na krzyżu? Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? I teraz słuchajcie, zastanówmy się, kto je wypowiedział. Według wierzeń gnostyków Jezus był specjalnie przygotowanym ciałem, żeby Chrystus mógł w nie wejść w określonym czasie. I stało się to w chwili chrztu Jezusa w Jordanie. No zobaczcie, praktycznie działalność Jezusa tak naprawdę zaczyna się od tego momentu. Ciało przejmuje istota Chrystusa i mówi i czyni poprzez awatara. Następnie opuszcza ciało Chrystusa i tu nie wiemy, Czy tuż przed, czy w trakcie ukrzyżowania. I tak naprawdę, no, na logikę, zostawia Jezusa z tym cierpieniem. I teraz z całego tego opisu można wysnuć wniosek, że słowa Jezusa na krzyżu były skierowane do Chrystusa, który opuścił go w takim momencie. Zresztą zobaczcie, tego awatara wszyscy traktują jako coś kompletnie nieistotnego. W pismach apokryficznych apostołowie kilkukrotnie pytali Chrystusa, co stanie się z tymi, którzy nie posiądą poznania. Odpowiedź jakoś tak zawsze była wymijająca. <laughs> Tutaj <laughs> możemy powiedzieć, no cóż, z prochu powstali, w proch się obrócą. Według wierzeń hebrajskich, które były żywe jeszcze za czasów Jezusa, wszystkie dusze szły do Szeolu. I tak zwany raj czy niebo było zamknięte w oczekiwaniu na Mesjasza. Dopiero po zejściu tutaj istoty zwanej Chrystusem w ciało Jezusa i tak zwanym odkupieniu, a powiem wam, że cały czas będę twierdzić, że to było odkupienie przez Chrystusa swojego grzechu pierworodnego, czyli tego, co zrobił ten jego aspekt, czyli stworzenia tej przestrzeni astralnej, Demiurga, przez Sofię. I dopiero, słuchajcie, to już zresztą wcześniej o tym mówiliśmy, dopiero wtedy coś się otwarło, jakaś przestrzeń. A związane jest to z tym, co mamy w opowieściach pism apokryficznych, czyli na przykład Nikodema. I mówią one o zejściu Chrystusa w głąb, do piekieł. Miało się to zdarzyć tuż po śmierci ciała Jezusa na krzyżu. I słuchajcie, według schematu, o którym mówię, całkowicie by się to zgadzało. Patrząc od strony materii, która jest zewnętrzną częścią tej kuli, aby dostać się do astrala, czyli do przestrzeni Demiurga, Chrystus musiał zejść w głąb tej kuli. Ale czym jest ten obraz? Może to być alegorią, symbolem uwolnienia się informacji w tej przestrzeni astralno-materialnej.
Bo słuchajcie, to Chrystus pierwszy zaczął mówić o tym, że miejsce tych obdarzonych duchem jest w pleromie, w pełni. I może, słuchajcie, on wcale nie <laughs> nauczał o źródle, a o macierzy. Bo przeglądając te teksty, czy jak sami będziecie je czytać, jeżeli w miejsce słowa pełnia, pleroma wstawicie macierz, to w tym znaczeniu, w jakim ja to rozumiem, to znaczenie tych tekstów zmienia się diametralnie. Słuchajcie, może to była <laughs> pierwsza istota, która zdała sobie sprawę z istnienia macierzy. Zobaczcie ten gnostycki krzyż zamknięty w okręgu. Podział na górę i dół i na dualizm prawo i lewo. Czyli góra i dół, źródło i ta część astralno-materialna i ten drugi podział wzdłuż, czyli dualizm. I tak na dobrą sprawę symbolicznie, jak patrzymy na ten znak, to dotyczy on obu części. Obu części zamkniętych w kuli. Zarówno w kuli zamknięta jest część źródlana, jak i właśnie ta astralno-materialna. Czyli tak na dobrą sprawę to cała ta przestrzeń, bez względu na to, czy to jest część źródlana, czy, czy ta część astralno-materialna, jest dualna, zróżnicowana, podzielona. Pełnia znajduje się poza tym. <laughs> Jak to mawiali gnostycy, kto ma oczy, ten widzi. My to wszystko naprawdę mamy przed swoimi oczyma. I tak naprawdę nasuwa się pytanie, gdzie odeszła istota zwana Chrystusem? Do źródła czy do macierzy? Zobaczcie, Chrystus jest jedyną istotą, która pokonuje tą barierę między źródłem a astralem. Nie ma drugiej takiej istoty, jak już ostatnio mówiliśmy. Może to jest naprawdę ten pierworodny źródła, który uzyskał pełną samoświadomość i pełne samostanowienie. Może on był pierwszym, który odkrył, czym ten konstrukt jest. Żeby tą wiadomość móc przekazać dalej, Musiał tu przyjść. I zdarzyło się to długo po fakcie, gdy jego aspekt stworzył tą przestrzeń. Może tu ta samoświadomość, którą ta przestrzeń niejako odziedziczyła po swoim twórcy w pewnym stopniu, spowodowała, że Chrystus chciał dać istotom tutaj zamieszkującym możliwość wyboru. A jeżeli zorientował się, czym jest ta przestrzeń i że część bytów tutaj nie powstała z części tego zielonego, tylko pamiętacie, kula zanurzona w czarnej wodzie, tylko z części właśnie tej macierzy, która niejako poddała się programowi wyodrębnienia, to może chciał to przekazać właśnie nam, tym obdarzonym duchem. Może duch wcale nie pochodzi ze źródła. Może duch właśnie pochodzi z macierzy, z czerni. Następna kwestia, która bardzo często jest przez Was poruszana, to dusza. Czym ona właściwie jest? I powiem Wam, jak ja to widzę. I znowu wrócę tutaj do tego rozróżnienia gnostyków na tych, którzy posiadają duszę i tych obdarzonych duchem. Dusza należy do tego systemu. Jest nierozerwalnie związana z awatarem. Jej, jej doświadczenie jest nierozerwalnie związane z awatarem. To taki duet. Awatar od dziecka w relacjach buduje swoją tutejszą tożsamość. Jest to zespół programów, uwarunkowań, wierzeń na swój temat, na temat świata, w którym żyje. To determinuje jego tak zwaną drogę życiową. Dusza jest jakby inteligentnym, samouczącym się programem, który powiedzmy poprzez awatara zbiera informacje i ewoluuje. Doskonale wie, czego chce się dowiedzieć, więc kieruje awatarem tak, aby dostarczył jej te informacje. Wydaje mi się, że dusza nie jest obdarzona jakąkolwiek empatią, bo cierpienie awatara wydaje się nie mieć dla niej znaczenia. Chcąc zdobyć informację, potrafi postawić go w najtrudniejszych sytuacjach bez jakiegoś najmniejszego oporu.
Dlatego powiem Wam szczerze, zaczynam utożsamiać duszę z tym, co nazywam pasożytem. Jej potrzeby kierują nas w określonym kierunku. Ale zobaczcie, to też część algorytmu tego systemu. Bo jeśli chodzi o ludzi, to robi z nimi co zechce, ale jeśli chodzi o nas, to już niekoniecznie. Bo wtedy cały ten tandem dusza-ciało działa tak, jak postanowi duch. I wiecie, wydaje mi się, że dusza zdaje się nie mieć świadomości istnienia ducha. Jest nastawiona jedynie na działania awatara. Doświadcza ciągu wcieleń, zmieniając jedynie ciała. Ona sama pamięta cały ciąg, ale awatar jest tej pamięci pozbawiony. Jednak należy tutaj powiedzieć, że cierpienie awatara wynika jedynie z jego własnych uwarunkowań, jakichś niespełnionych oczekiwań, jakiegoś braku prawdziwego oglądu rzeczywistości. I teraz popatrzcie. Jedynie z przestrzeni jaźni, ducha, widzimy ten tandem awatar-dusza. I zobaczcie, jak potrafimy na niego wpłynąć. Potrafimy w awatarze rozpoznać, co jest tym całym oprogramowaniem i je usunąć poprzez zrozumienie jego przyczyn i sprawiając, że to całe cierpienie znika. Z poziomu ducha rozpoznajemy tą iluzoryczność tej przestrzeni, która objawia się tym, że dokonując zmian w awatarze, zmienia się nam obraz rzeczywistości. Ten tak zwany plan duszy staje się narzędziem w naszych rękach i zapewnia nam poszerzenie naszej istoty. I tak naprawdę to odkrywanie naszej istoty. Dlaczego mówię odkrywanie? Bo wydaje mi się, że dla nas, którzy jesteśmy najprawdopodobniej upostaciowieniem materii macierzy w obrębie tej kuli, to jest odkrywanie tej pełni w nas, takiej bez tutejszego podzielenia, bez tutejszej biegunowości, które tak naprawdę jest obce naszej istocie i my to czujemy. Ale w jakim sensie dusza jest dla nas narzędziem? Więc poprzez jej dążenie do nowych doświadczeń doznajemy głębszego samopoznania, istnienia tej pełni wszelkich idei w nas. A dusza zajmuje się tylko wycinkiem, który chce poznać. My z kolei zaczynamy widzieć całość.
Zobaczcie te jej podszepty. Są takie nastawione na pobudzanie awatara do działania. Ona nie widzi, nie zna tego niedziałania, tego niepozostawania w tym procesie akcja-reakcja. To tutejszy ograniczony program. To, co jej daje tutejszy algorytm, w uproszczeniu powiedzmy mówisz i masz, dusza nie kieruje na samopoznanie, tylko na gromadzenie danych i realizację krótkoterminowych celów. Jedynie duch dostrzega połączenie wszystkich tych dualizmów. Jedynie my w naszej istocie potrafimy obserwować ten proces. Obserwować go i na niego wpływać, sami nie będąc w niego zaangażowani. Już samo to, że widzimy te procesy, świadczy o tym, że do tego systemu nie należymy. To jest tak jak z myślami. Większość ludzi uważa je za swoje, a my je słyszymy, jakby były dla nas obcym głosem. Posłuchajcie, gdyby były naszą integralną częścią, to po prostu byśmy ich nie zauważali. Nie zauważalibyśmy ich treści i nie potrafilibyśmy wyrazić niezgody na tą ich treść. Można to zestawić na przykład z oddychaniem. Oddychanie utrzymuje awatara przy życiu. Wiemy, że to jest dla awatara niezbędne. Niezbędne dla jego prawidłowego funkcjonowania. Natomiast wiele myśli nas niszczy. Wprowadza niepokój, wywołuje cierpienie, niszczy awatara. Wywołuje w nim choroby, stany lękowe, depresje. Można by było mnożyć. To nie jest naturalne. To nie jest, powiedzmy w cudzysłowie, dobre dla ciała. I my zdajemy sobie z tego sprawę. Zobaczcie, jeśli zidentyfikujemy to, co wynika z oprogramowania, które nabył awatar, te zachowania, myśli, reakcje, to cała reszta, która nas popycha do działania, to efekt istnienia tego drugiego elementu, duszy. Wykorzystuje ten sam zasób, ale popycha awatara w zupełnie nieświadomym dla niego kierunku. Jeśli na przykład dusza chce doświadczyć biedy, to choćby awatar przerobił wszystkie programy dotyczące jego stosunku do pieniędzy i zdobył majątek, to ona i tak będzie obcinać mu percepcję, żeby w swój plan prowadzić w życie i ciągle z jakichś irracjonalnych przyczyn Majątek będzie tracony. Dopiero z poziomu ducha, kiedy zobaczymy całość, możemy zdecydować, czy ten plan jest dla nas akceptowalny i go przyjąć lub nie. Wola ducha wydaje się nadrzędna dla planu duszy, bo dopiero z tej perspektywy ogarniamy całość i wiemy, że takiego wyboru możemy dokonać. I zobaczcie, wygląda na to, że Chrystus użył awatara w postaci Jezusa do swoich celów, pozostawiając go później praktycznie bez żadnej odpowiedzi, bo, <laughs> bo nie było odpowiedzi na ten krzyk na krzyżu. Tak jakby był niczym nieznaczącym. Tak jakby jego cierpienie się w ogóle nie liczyło. Ten tutejszy konstrukt, dusza, wykorzystuje awatara, jakby było to narzędzie i jego cierpienie również się nie liczy. Liczy się plan duszy jedynie. Wiecie? Zadajcie sobie pytanie, bo ja je sobie zadaję i powiem wam szczerze, coraz mniej mi się podoba zarys odpowiedzi, czym tak naprawdę jest cała ta przestrzeń i czy ona naprawdę jest taka dobra i miłująca, jaka się wydaje na pierwszy rzut oka. Czy tylko nam tu, w tej materii, wmawia się ten obraz miłującego, wszechmocnego Boga, źródła, które jest miłością, jednością i dobrocią, żebyśmy się tutaj między sobą nie pozabijali i żeby to wszystko mogło dalej funkcjonować. Powiem wam, że na ten zarys odpowiedzi, który widzę, to powiem wam, że nawet nie mam ochoty wchodzić w tą odpowiedź głębiej. Ale na pewno no prędzej czy później się tego podejmę. To tyle w tym temacie. Następnym razem wrócę do schematu tego, co widziałam, bo jest jeszcze wiele pytań na ten temat, wiele wątpliwości i chciałabym, żebyście zobaczyli ten obraz tak, jak ja go widzę. Jest na tym filmie nowa miniatura na YouTube. <laughs> Ciekawa jestem waszego zdania. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy wracamy do poprzedniej. Jak wiem, muzyka wam się podoba. Ta nowa. Bardzo dziękuję, że daliście znać. No i cóż, do usłyszenia następnym razem. Żegnajcie.